Cześć kochani, tutaj Oria wraz z Ilonit. Uznałam, że zrobimy prezent dla Gandalfa i przeprowadzimy dzisiejszy odcinek szeptem w klimacie ASMR. Zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Kochani, strasznie się wkurzyłam, bo nagrywałam dla Was dwa razy i dwa razy niestety nic mi się nie nagrało, także mamy już troszkę wyższy level. No ale trudno. Idziemy sobie poekspić. Możemy pójść do zamku w starych ruinach. Co prawda te potworki są już dla nas dość słabe, ale tutaj możemy jeszcze posiedzieć na Astratusie, na elitce, która może wydrobić nam coś fajnego, nie wiadomo. Także idę zobaczyć, czy akurat stoi i czy będziemy mieli tym razem szczęście. O, zobaczcie, akurat jest. On ma level 20, także jeszcze możemy sobie go ubić. Czy coś nam da ciekawego? No i nic nie otrzymaliśmy. Trudno. Idziemy gdzieś dalej. Patrzcie, tu taka lina. To też nas nauczył tutaj nasz ukochany Kanduszko, że można się tak przez tą linę. Także mega spoko. Tutaj starych ruin możemy iść sobie troszkę w dół do dziewiczej kniei i zobaczyć, co tutaj na nas czeka. Są niedźwiadki, które są dokładnie w naszym levelu, także nie powinny nam robić dużej krzywdy, a exp, jak widzicie, jest całkiem, całkiem niezły. Także tutaj możemy trochę ponabijać sobie level. Wiecie, co najbardziej lubię w tych niedźwiadkach? Te malutkie niedźwiadki są tak piękne i takie malutkie. Zobaczcie, w walce turowej to tak naprawdę ten niedźwiadek jest mniejszy niż nasza głowa. Także jest to naprawdę mega przesłodkie.
Trochę wydaje się creepy, że bijemy małe niedźwiadki, ale już to pominę. Ilonit trochę obawia się, żeby wejść do groty, która nazywa się Grotą Malowanej Śmierci, ale zobaczymy, co ją tam czeka. Ojej, trochę się przestraszyłam. Tak jak te niedźwiadki są prześliczne. Tak, karchu jest mega przerażający. Zobaczcie, tutaj krew na łapach, straszny ryj i czerwone oczy. Ilonit zaczyna się pocić. Przybiera postawę do walki i atakuje. Okej, od karku dostaliśmy tylko skórę, także no niezbyt fajnie, ale jak widzicie, tu jest kolejna elitka, jak najbardziej na ten poziom do pobicia. Dam wam jeszcze znać, co możecie drobić z Astratusa i z Karchu, a także z innych potworków. Mam nadzieję, że uda mi się w edycji stworzyć tutaj taki obrazek, taką tabelkę, która by nam właśnie o tym mówiła. Czosnek niedźwiedzi idealny na kolację. Podnoszę oczywiście. Okej, zobaczmy mapkę. Tu w prawo mamy las tropicieli. Także możemy się tam przejść i coś wytropić. W ogóle chciałam zauważyć, że mamy mega słabą różdżkę. Zapomniałam ją całkowicie zmienić. Pierścień i naszyjnik również. Także myślę, że niedługo wybierzemy się na zakupy. W ogóle nie wiem, czy dam radę z tymi bazyliszkami bez deda. Ale najwyżej. Co się najgorszego może stać? Tak naprawdę cenię Margonem za to, że nawet jeżeli umrzemy, to tak naprawdę po prostu zabiera nam czas, nic więcej. Nie zabiera nam żadnych przedmiotów. Rodzimy się po prostu ponownie w najbliższym mieście.
Także jest to naprawdę spoko i nie ma się co bać jakichś większych potworów. Oj, tutaj widzicie, ludzie sobie stoją na kotołaka. Z kotołaka można mieć teleport, a także inne rzeczy, które też Wam tutaj wstawię w tabelkę. Także jak widzicie, niektórzy gracze sobie tutaj siedzą i czekają. Właściwie możemy sobie zrobić z nimi małą rywalizację. Fajne jest to, że ten kotołak respi się tutaj gdzieś dookoła. A, zapomniałam. On jest silniejszy, raczej samemu nie damy jednak rady. Także nie ma nawet co stać. Dobra, wiecie co, bo ja widzę, że tutaj te jaszczury naprawdę mocno nas walą. Także skoczę szybko tutaj z powrotem do miasta i kupimy sobie jakieś nowe eku. Dobra, kochani, witam ponownie już w troszkę lepszym ekwipunku. Co prawda na aukcjach nie było ani fajnych bucików, ani pierścionka, ale trudno, przeżyjemy. I idziemy z powrotem zobaczyć na jaszczury, czy dalej robią nam taką wielką krzywdę. A jeśli okaże się, że nie, to chyba nadejdzie ten czas, kiedy w końcu spotkam Zulusy. Także ja już się nie mogę doczekać, tuptam czym prędzej. Okej, zobaczmy, jak teraz Ilonit sobie radzi. Zobaczcie, teraz nawet ani procenta życia nie straciliśmy, także zobaczcie, ile dają przedmioty w tej grze. Często warto naprawdę wydać trochę pieniążków, żeby się lepiej ubrać i zwiększyć swoją moc. Po prostu dzięki temu też szybciej będziemy expić i będziemy po prostu silniejsi, a o to nam wszystkim chodzi. Kurde, no powiem wam, że teraz już się czuję potężna. Zobaczymy, jak starcie z Zulusami, bo się nie mogę doczekać. Easy peasy. Tej 30. No kochani, teraz to można grać. Okej, ja sobie tutaj Dzisiaj trochę zabawię, także wydaje mi się, że następnym razem spotkacie mnie już na o wiele wyższym levelu. Pójdziemy pewnie zrobić jakiegoś questa. W ogóle zorientowałam się, że byliśmy tylko w Dornek, a tu przecież jeszcze jest kilka dużych miast. Także może sobie zrobimy taką wycieczkę, porobimy teleporty. Myślę, że dla nowych graczy to są ważne rzeczy. Także, kochani, ja tutaj się pobawię, a Was serdecznie całuję i zapraszam do następnego odcinka. Dajcie znać, czy mój szept Was zrelaksował i czy chcecie więcej takich odcinków. Także jeszcze raz buziaki, przemiłego dnia albo dobrej nocki i pa, pa, pa.